Witam Państwa serdecznie. Chcieliśmy zaprosić Państwa na wielkie wydarzenie w Słubicach, które odbędzie się dwudziestego siódmego maja. Przetoczą się przez Słubice i Frankfurt orkiestry dęte, y, około czterystu osób y, z Polski i z Niemiec. Także ci wszyscy, którzy mówią, że w Słubicach się nic nie dzieje, no to się zadzieje. Będzie słychać w całym mieście. Zapraszamy wszystkich na Plac Bohaterów, Plac Przyjaźni i Plac Wolności. Tam będą grały orkiestry y, na zmianę i w finale przej-, przejdą przez y, Słubice ulicami miasta.
Witam serdecznie. Ähm, Fanfarengarde ähm, hat ein Jubiläum, fünfzig Jahre, und wir möchten feiern. Wir feiern zusammen mit, mit ähm, der Stadt Słubice. Das S M O K ist unser Partner und wir arbeiten an einem Festival am siebenundzwanzigsten Mai. In Słubice werden ähm, zehn Gruppen zusammenspielen und auf verschiedenen Plätzen, wie Pani Ola schon sagte. Und wir werden eine Parade über die Most, über die Brücke machen nach Frankfurt. Ein großes Feuerwerk dann in Frankfurt noch. Wir freuen uns sehr und wir freuen uns, dass wir das zusammen organisieren.
Jeszcze dwudziestego maja zapraszamy Państwa do koncert, na koncert Hale na godzinę piętnastą trzydzieści. Odbędzie się tam y, przepiękny koncert orkiestry Fanfarengarde z okazji pięćdziesięciolecia istnienia.